Laudetur Jezus Chrystus. Dzisiaj nietypowo w ramach podcastu chciałabym Państwu zaproponować muzykę na Triduum Paschalne. Niedawno zupełnie odkryłam bardzo piękne oratorium Franza Liszta. Oratorium jest zatytułowane po prostu Christus i jest ono napisane już w momencie, w którym życie duchowe Liszta było takie bardzo intensywne. Być może część z Państwa nie wie, ale Franz Liszt uzyskał stwierdzenie nieważności swojego małżeństwa, po czym przyjął niższe święcenia kapłańskie. To oratorium kosztowało go wiele, jak sam wspominał, w sensie, że żeby sprostać także swoim własnym oczekiwaniom względem swojej twórczości, dużo czasu nad nim spędził. Tutaj proszę się nie sugerować tą okładką tego winyla, który Państwo widzą, jakby od którego zaczęło się mój zachwyt tym utworem, ponieważ tutaj są tylko fragmenty. Ja natomiast wrzucę Państwu do opisu, bo jest oczywiście to oratorium także dostępne na YouTube, jest dostępne w różnych wykonaniach, także mogą sobie Państwo je wyszukać. Trzecia część tego oratorium to jest Męka i zmartwychwstanie Pana Jezusa. Także jeśli ktoś szuka pięknej, refleksyjnej muzyki na te szczególne dni, które nadchodzą, to zachęcam, warto tam zerknąć. Dziękuję za wysłuchanie tego mini podcastu. Pozdrawiam serdecznie, zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.